Dla jednych chwilowa moda, dla innych filozofia życia, a dla mnie jest to sposób na ułatwianie sobie codziennego życia. Dziś parę słów o tym, jakie wnioski wyciągam z minimalizmu jako mojego towarzysza ostatnich dziesięciu lat. Zapraszam. Cześć w kolejnym odcinku podcastu Między Wskazówkami. Z tej strony Monika Torkowska, a to jest audycja, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba, no i oczywiście odpoczywać, jak się chce. Samo mnie zaskakuje, że mamy już blisko trzydziesty odcinek, a do tej pory chyba ani razu nie pojawił się w ogóle temat minimalizmu, nawet gdzieś tak pobocznie. A jest to tyle zaskakujące, że temat ten towarzyszy mi od ponad dziesięciu lat. I oczywiście na początku muszę zrobić takie pewne zastrzeżenie, czy taki pewny wstęp do tego tematu, że minimalizm sam w sobie, mam wrażenie, że częściej się pojawia wtedy, kiedy my już coś mamy. W sensie, kiedy cierpimy na jakiś niedostatek, kiedy żyjemy w biedzie, no to prawdopodobnie nie myślimy tymi kategoriami, że mamy za dużo rzeczy. Oczywiście bardzo teraz spłycam temat minimalizmu, za chwilę do tego przejdę. Ale tak, jest to temat, który może zagościć w głowie wtedy, kiedy nie cierpimy na jakiś niedostatek po prostu. I bardzo ciekawy wątek właśnie w tym kontekście pojawił się, mam nadzieję, że teraz nie mylę, ale moja głowa tak pamięta, w książce Chcieć mniej Katarzyny Kędzierskiej. Wątek taki nieco historyczny, w którym dla osób urodzonych w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych temat posiadania rzeczy i posiadania w ogóle jest zupełnie innym tematem niż dla rodziców tego pokolenia, czyli dla pokolenia, nazwijmy to powojennego, gdzie rodzice naszych rodziców znali biedę, znali czas po wojnie i wtedy posiadanie czegokolwiek było bardzo ważne i dawało poczucie bezpieczeństwa. Więc ja teraz mówię z perspektywy milenialsa, czyli osoby gdzieś tam urodzonej w latach dziewięćdziesiątych, która nie zna tego czasu po wojnie w Polsce i dla której możliwość kupienia rzeczy w sklepie różnych jest normalna, gdzie dostęp do rzeczy też jest normalny, że po prostu idę do sklepu, jeśli czegoś potrzebuję i to kupuję.
Skąd się w ogóle pojawił ten temat i jak to się stało, że w ogóle dziesięć lat ponad w sumie już ten temat gdzieś tam jest w mojej głowie. Do dzisiaj pamiętam ten moment. <laughs> I uwaga, teraz będzie nudna przypowiastka, która jest ciekawa tylko dla osoby, która to opowiada, bo ma w głowie cały kontekst i całe po prostu wielkie olśnienie. O, tak to często bywa. Byłam na pierwszym lub drugim roku studiów i pamiętam, że jechałam tramwajem w Poznaniu i miałam w dłoniach taką bezpłatną gazetkę Skarb z Rossmanna. Chyba ona nadal wychodzi w ogóle. I jakoś tam sobie ją, ją przeglądałam i był taki mini artykuł, taki mini wpis właśnie na temat minimalizmu. Nie wiem, czy to w ogóle było w tytule, ale przewinął się tam taki wątek. <laughs> To było za-, te, teraz to jest zabawne, jak to opowiadam, ale pamiętam, jakie olśnienie po prostu miałam wtedy w głowie. Myśl przewodnia tego mini artykułu była taka, że na cholerę komuś kilkadziesiąt lakierów do paznokci, dużo lakierów, przecież ty tego nie zużyjesz. I prędzej się te lakiery zepsują, w sensie nie zepsują, bo tam jest dużo chemii. Nie zepsują, nie ma tam się co zepsuć. Tylko na przykład wyschną, albo już nie będą po prostu takiej jakości, no i ile te lakiery mogą leżeć. I że nie jest nam tyle tego potrzebne. A ja wtedy, jako absolutna fanka lakierów do paznokci i ogólnie kosmetyków, tak, to jest początek moich studiów i gdzieś tam końcówka liceum, miałam takie, wiecie, jest, jest taki mem z takim gościem, takie ło, <laughs> gdzie wybucha mu jakby głowa, taki gest jest. To ja do, dosłownie miałam takie olśnienie wtedy i poczułam się tak zainspirowana i pomyślałam sobie, jacie, to jest tak proste, ale tak prawdziwe. Dla mnie wtedy było. Teraz jest bardziej oczywiste. <laughs> Taka banalna rzecz zapoczątkowała bardzo ciekawą historię i bardzo ciekawy wątek w moim życiu, który nadal mi towarzyszy, chociaż nie tak intensywnie jak dziesięć lat temu, gdzie po prostu ja byłam oczarowana w ogóle tą myślą i tak bardzo nasycałam się wszelkimi treściami związanymi z minimalizmem. No i mam kilka wniosków, którymi chciałabym się podzielić z tobą, z wami. Właśnie z tych dziesięciu lat, gdzie minimalizm towarzyszy mi w moim życiu. Ciekawa jestem, czy to będzie dla ciebie coś odkrywczego, inspirującego. Zobaczymy. Przechodząc płynnie do pierwszego wniosku, wbrew temu, co tutaj gdzieś się na początku pojawiło, uważam, że minimalizm to nie jest pozbywanie się rzeczy. Pozbywanie się rzeczy to jest odwracanie. Czyli nie taka esencja minimalizmu, bo dla mnie jest to bardziej sposób myślenia o posiadaniu niż samo pozbywanie się. Można bardzo łatwo wpaść, moim zdaniem oczywiście, W taki ciąg, w którym my się pozbywamy rzeczy, ale tych rzeczy na nowo przybywa, ponieważ my je nabywamy, kolejne rzeczy. Zapełniamy tę pustkę i teraz skreślę cudzysłów w powietrzu, tę pustkę właśnie po rzeczach, których się pozbyliśmy, no bo nic się nie zmieniło w naszym myśleniu o posiadaniu. Dlatego minimalizm to jest bardziej sposób myślenia. Filozofia to może jest dla mnie zbyt dużo powiedziane, ale dla wielu osób to będzie też pewna filozofia życiowa. Kiedyś był taki fajny cytat. Nie sztuką jest mieć to, co się lubi, tylko lubić to, co się ma. I jest tu odrobinka przesady w tym cytacie i częściowo się z nim zgadzam, a częściowo nie. W sensie tak odrobinkę ascetyzmem mi pachnie. <laughs> Ja nie idę chyba tak głęboko w taki sposób myślenia, bo nie wiem, życie jest krótkie, tak? I nie będę się zmuszała do lubienia rzeczy, których nie lubię, tylko dlatego, że je mam. No, sorry. Natomiast cieszyć się tym, co mam i postrzegać to jako wystarczające, to już mi jest zdecydowanie bliższe. I drugi wniosek jest taki, że ja tak naprawdę potrzebuję mniej rzeczy, niż mi się wydaje. Idealnym przykładem, i tu może wiele osób się ze mną utożsamić zdecydowanie, jest kwestia ubrań. I mam wrażenie, że jeszcze w kontekście pandemii mi się to postrzeganie, <laughs> to przekonanie umocniło, no bo wychodzę mniej z domu. <laughs> Potrzebuję mniej takich ubrań, um, nazwijmy to biurowych, mniej takich oficjalnych, co jest generalnie dużym plusem, bo zaczęłam lepiej rozumieć to, czego ja potrzebuję od mojej garderoby i co jest dla mnie ważne. W sensie wcześniej był ważniejszy wygląd tych ubrań, chyba mimo wszystko niż wygoda. W sensie potrafiłam znosić te niewygody niektóre, a teraz już za bardzo się na to nie godzę. I to nie jest tak, że ja potrzebuję szafy pełnej ubrań, aby być w stanie się ubrać. Natomiast jest to bardzo trudno dostrzec, kiedy ma się po prostu tonę ubrań. A dziesięć lat temu dosyć często odwiedzałam second handy, no i tam, jak się zapewne domyślacie, jest dosyć łatwo kupić sporo ubrań. Całkiem mimo wszystko niezłej jakości, ale sporo ubrań za dosyć niskie kwoty. Co dla studenckiego budżetu jest całkiem fajne, żeby nie powiedzieć, że momentami ratujące sytuację, <laughs> ale jest bardzo zgubne właśnie pod tym kątem, no bo ileż jesteś w stanie nosić tych ubrań. I pamiętam któreś z pierwszych takich odgracań moich. I ja wiem, że mówiłam, że minimalizm to nie jest pozbywanie się rzeczy, natomiast no Ciężko pominąć ten krok, <laughs> mam wrażenie, w całym, w całym tym procesie, jeśli no po prostu jesteśmy w pewien sposób zbieraczami, <laughs> zbieraczkami, kiedy toniemy w tych rzeczach. Ja miałam naprawdę dużo ubrań. Pamiętam, że na studia tak stopniowo sobie zwoziłam z mojego domu rodzinnego te ubrania. Jeszcze miałam oczywiście wahania masy ciała gdzieś tam po drodze, więc część ubrań też nie leżała tak, jak chciałam. <laughs> Więc jak robiłam po prostu pierwszą iterację sprzątania, to pamiętam, że oddałam na jakieś cele charytatywne kilka toreb ubrań i byłam w szoku, jak ja je zaczęłam przeglądać. I oczywiście nie będzie zaskoczeniem, jeśli powiem, że kompletnie mi ich nie brakowało, tych ubrań. Natomiast ten proces decyzyjny w pozbywaniu się ich, w selekcji, co zostaje, a co jest out, jest naprawdę tak zużywającym zasoby procesem, że ło. Teraz mam w porównaniu do dziesięciu lat wstecz może jedną dziesiątą ubrań. No, jedną dziesiątą. I nadal to jest tak powiedzmy, że z górką. Tu jeszcze jest potencjał do, do rozwoju, ale jakby nie, nie przeszkadza mi to w tym momencie. To nie jest ten status, który był dziesięć lat temu. I co jest bardzo ważne, jest to też trzeci wniosek. To to, że okej, ubrania kosztują, czy to są z lumpeksu, czy nie z lumpeksu, ale ogólnie rzeczy kosztują nas nie tylko pieniądze. Rzeczy kosztują nas przede wszystkim jakąś uwagę. I teraz ktoś może tutaj wjechać z tekstem i będzie to poniekąd słuszny tekst, że okej, ja sobie mam dużo rzeczy, ale to wszystko leży mi w piwnicy, czy tam gdzieś w jakimś garażu i to nie jest tak, że ja się zajmuję tymi rzeczami na co dzień. No i może tak być. I jakby okej. Może tak być i możesz mieć rację i dobra, no niech sobie te rzeczy leżą. Pytanie, oczywiście to się nie zdarza często w życiu, tak, <laughs> że jak ktoś ma taki upchany jakiś garaż albo piwnicę, to że tam jest coś ekstremalnie ważnego i na pewno będzie tam szukać tej rzeczy zamiast po prostu pójść do sklepu i kupić nową. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale jakby ja to z autopsji teraz mówię. Natomiast to jest coś z mojej perspektywy obciążającego mentalnie, że ja wiem, że gdzieś ten syf u mnie jest i że to sobie tam siedzi. I jeszcze jak pamiętam, że tam jest jakaś ważna rzecz, to potem przekopywać się przez to, łopanie, po prostu zapomnij. To jest dramat moim zdaniem. Te ubrania są w sumie całkiem niezłym przykładem i teraz się do niego odwołam. Jeśli ja otwierałam szafę i miałam poczucie, że kuźwa, ja się naprawdę nie mam w co ubrać, w sensie nic mi się nie podoba, ale ta szafa jest po prostu zapchana cała. I ja poświęcam czas co jakiś czas na porządkowanie jej, no bo chcę, żeby mi się z niej w miarę dobrze i wygodnie korzystało. No to ta masa rzeczy kosztuje mnie nie tylko pieniądze, kosztuje mnie też uwagę, kosztuje mnie jakieś wkurzenie Na przykład codziennie w przypadku tej szafy. Oczywiście można mieć całą szafę ubrań, wiecie, super dopasowanych, biorę cokolwiek i lecę. Jakby nie czepiam się. To nie jest moja lekcja z minimalizmu, ja tak nie miałam. Rzeczy kosztują uwagę. I z mojej perspektywy to jest jeden z najważniejszych zasobów, jedna z takich najważniejszych rzeczy w kontekście minimalizmu, która tak bardzo mnie uderzyła, kiedy zaczęłam wdrażać taki sposób myślenia o rzeczach. Kiedy zaczęłam więcej porządkować, kiedy zaczęłam uwalniać się od nadmiaru. Inną sprawą jest, <laughs> że dzięki minimalizmowi, jest to czwarty wniosek, przekonałam się, że organizacja może być zgubna. Kto z Was jest urodzony mniej więcej w latach dziewięćdziesiątych, no może osiemdziesiątych, ten być może tak jak ja <laughs> uwielbia pudełka do organizacji różnych rzeczy. Ja po prostu jestem, no uwielbiam pudełka, naprawdę. Jak gdzieś widzę jakieś ładne pudełko albo coś dostanę w jakimś ładnym pudełku, to ja się po prostu jaram tym pudełkiem okropnie. No nie wiem, mój mózg po prostu ma jakiś taki, wiecie, radar na pudełka i ładne pudełko, to oczka mi się świecą i no, no uwielbiam. Ja swego czasu miałam naprawdę mnóstwo pudełek do organizacji. Sęk w tym, że jak człowiek posiada mniej, to jakby nie ma potrzeby aż tak silnej organizacji, bo po prostu nie ma co organizować. A jak się ma dużo pudełek, to może być też tendencja do takiego głupiego zapełniania tych pudełek. Jak coś jest ładnie ułożone, to też jest trudniej się tego pozbyć. Jest w ładnym pudełku, a może zostanie. No jest to takie zgubne. I jak człowiek faktycznie chce uporządkować sobie swoją przestrzeń, pozbyć się tego nadmiaru, tego, co mu faktycznie ciąży, to ja dostrzegłam, że dobra <laughs> organizacja w niestety ładnych pudełkach jest dużym utrudnieniem. Co nie znaczy, że nie trzeba z tych pudełek korzystać, tylko być może warto się też z pudełek odgracić i zostawić tylko to, co faktycznie jest nam potrzebne. Nie robić takiego przeorganizowania, nie robić takiej nadmiernej inżynierii wokół tego, bo prawda jest taka, że jeśli się ma dobrze zaprojektowane szafy i półki, jak ja mam teraz w moim własnym mieszkaniu, jakby pod to też były projektowane meble i jakby całe systemy, to nie ma potrzeby dokładania takich elementów, no bo mało rzeczy w szufladach się prosto organizuje. Jest po prostu porządek i tak dalej. Kiedy mieszkałam w wynajmowanych mieszkaniach, pokojach, o, no to wtedy pudełka <laughs> wchodziły na wyższy level, były bardzo atrakcyjne i one faktycznie ułatwiały ogarnianie przestrzeni. Co nie zmienia faktu, że nadmiar organizacji może nadal przykryć trochę cały proces i go utrudnić. Piąty punkt to to, że minimalizm też może kosztować. Chociażby się wydawało, że hmm, no przecież mam mniej rzeczy. Przecież nie kupuję.
No i jeśli się nie kupuje, to faktycznie <laughs> może mniej kosztować. Natomiast odkryłam, to myślę, że każda osoba, która gdzieś tam się zainteresowała minimalizmem, odkryła taki trend minimalizmu estetycznego. Czyli, że masz na przykład drewniane pudełka, to tak a propos tych pudełek, albo jakieś takie estetyczne akcesoria minimalistyczne i tak dalej. I jest to jakaś taka pułapka, <laughs> znowu, trochę jak, te, jak ta organizacja, w którą można wpaść, będąc gdzieś blisko tego kręgu, będąc w takiej minimalistycznej bańce. No bo czym jest nabywanie takich rzeczy? Zwiększaniem konsumpcji, no i tym, że masz coraz więcej rzeczy. Jeśli tych rzeczy się potrzebuje i lubi się taki styl, nazwijmy to estetyczny, bo trochę tak się kojarzy minimalistyczny styl pod kątem estetyki. Jeśli się potrzebuje tych rzeczy, no to spoko. Ale jeśli się je kupuje, bo są modne, no to nie jestem pewna, czy to jest minimalizm w takim sensie filozoficznym, w takim sensie, jeśli chodzi o sposób myślenia, estetyczny owszem, ale znów będą to zakupy, nowe rzeczy, mniej przestrzeni. A jeszcze przy okazji tych pudełek, tu miałam szósty wniosek, pudełek, organizacji i tak dalej, to to, że raz posprzątane, czy odgracone, czy takie zminimalizowane, zminimalizowana przestrzeń nie zostaje taka na zawsze. I swego czasu, myślę, że nadal ma jakąś popularność, była bardzo popularna książka Magia sprzątania Marie Kondo, która w pewnym sensie reklamowała swój rekomendowany sposób porządkowania przestrzeni. Tak, minimalizm to nie jest porządkowanie przestrzeni, ale jest istotnym elementem. I to są moje wnioski po dziesięciu latach minimalizmu, więc jakby nie może tego zabraknąć, nie? Rekomendowała ten swój sposób sprzątania jako taki, że jak raz tą ścieżką pójdziesz, to już nie będzie trzeba sprzątać, na nowo porządkować tego w takiej wielkiej formie, jak to ona rekomenduje, bo tam faktycznie z danej kategorii zbiera się wszystkie rzeczy, sprawdza się, czy te rzeczy w pewien sposób przynoszą nam radość. Tak mówiąc w skrócie, to tłumaczenie jest takie sobie, bo nie jestem pewna, czy w języku polskim jest odpowiedni, jest, jest równoważnik słowa joy z angielskiego. Wydaje mi się, że nie do końca. No i jeśli zostawimy tylko te rzeczy, które przynoszą nam joy, no to będzie super i to wystarczy zrobić raz, porządnie i to wystarczy na całe życie. No oczywiście, że poszłam jej metodą <laughs> i przeszłam tak wszystkie rzeczy. Przyznaję, że dla mnie to było bardzo skuteczne, jeśli chodzi o samo odgracanie. Natomiast nie zgodzę się z tym, że raz generalne porządki wystarczą. Z prostego powodu. Z różnych powodów nabywamy nowe rzeczy. Zmienia się coś w naszym życiu, nie wiem, pojawia się nowe hobby, nowa praca. No, różne są powody, dla których rzeczy się w naszym życiu pojawiają.
I nie wszystkie okazują się być dobrymi kandydatami do zostania z nami na dłużej. Więc z mojej perspektywy nie da się zrobić tak, że raz zrobię generalne porządki i już nigdy więcej nie będę potrzebowała ich robić. Natomiast, i tu mamy wniosek siódmy, im mniej rzeczy, tym łatwiej się sprząta. Po iluś, pewnie kilkunastu iteracjach, no nie, nie będzie kilkanaście, przynajmniej dziesięć, bo tak mniej więcej raz w roku robiłam, a nie, może być kilkanaście. No, teraz widzicie, się zakręciłam, bo czasami robiłam jakby sezonowe, czyli tam lato, wiosna, lato i potem jesień, zima przegląd, więc może być kilkanaście. Kilkana- po kilkunastu takich przeglądach szafy, porządkowanie szafy nie zajmuje mi całego dnia albo dwóch dni, wszystkich ubrań. Tylko na przykład godzinę albo dwie. I teraz może się wydawać, co? <laughs> Szafę cały dzień albo dwa dni? Tu nie chodzi o to, że miałam cały pokój w rzeczach, tylko chodzi o to, że tych rzeczy było tak dużo, że wraz z podejmowaniem decyzji na temat każdej rzeczy, czy ona zostaje, czy wypada stąd, to po prostu człowiek jest zmęczony. I w pewnym momencie zdolność decyzyjna tak bardzo spada, że już się nie jest w stanie wydajnie kontynuować tego procesu, no i po prostu trzeba przerwać, zrobić sobie jakąś przerwę, czasem po prostu wrócić do tego na drugi dzień. Czasem tak nadal mam z jakimiś pojedynczymi ubraniami, które z jakiegoś powodu chciałabym zostawić, na przykład jakiegoś sentymentalnego, albo że jest bardzo wygodne, ale niekoniecznie się nadaje, bo już swoje przeżyło. <laughs> To też zostawiam czasami takie decyzje na drugi dzień. Natomiast nie ulega wątpliwości, że to sprzątanie teraz jest dużo łatwiejsze. Kiedy się przeprowadzałam, to robiłam ogromne porządki. No właśnie, znowu, to już nie były ogromne porządki, ale przeglądałam wszystkie dokumenty i byłam absolutnie zaskoczona. Pisałam o tym nawet na moim Instagramie, że przegląd wszystkich dokumentów, które miałam zebrane przed wyprowadzką, zajął mi chyba godzinę czy dwie, jakoś tak absurdalnie mało. I ja nie byłam w ogóle zmęczona, a dla mnie też przeglądanie dokumentów jest czymś dosyć męczącym, nie lubię tego robić. Ubrania nawet spoko, ale jakoś tak dokumenty, nie wiem, niewygodnie mi się przerzuca te kartki. I to jest efekt osiągnięty po mm, takich iteracjach porządkowania, gdzie już tych rzeczy jest naprawdę po prostu mniej i zostają faktycznie te, które mają sens, które są dla nas w jakiś sposób ważne czy potrzebne. Ja jestem minimalizmem zachwycona, ale doskonale zdaję sobie sprawę, i to jest wniosek numer osiem, że on nie jest dla każdego i nie musi być dla każdego. To znaczy, nie każdy widzi sens w czymś takim, nie każdy widzi sens w poświęceniu no, pewnej uwagi na zaimplementowanie sobie tego podejścia w życie, no bo jakby nie było, teraz może nie, ale te dziesięć lat temu Zajęło mi to trochę uwagi, żeby wtłoczyć sobie, no wtłoczyć to, to, to jest też złe określenie, bo to bardziej <laughs> chciałam powiedzieć, że na zasadzie osmozy. <laughs> Na zasadzie osmozy i kontaktu z, z tym tematem do mnie przenikało. Ale jakby było dla mnie na tyle atrakcyjne, było takim olśnieniem, że miałam ochotę w to pójść. Ale wiem, że będzie cała masa osób, dla których te profity, które ja widzę, czyli zwolnienie zasobów z głowy, więcej czasu, łatwiejsze wybory, łatwiejsze sprzątanie, no nie dokładanie w sumie cegiełki do konsumpcjonizmu, to też jest gdzieś tam plus w mojej głowie. Wiem, że to nie będzie dla każdego. I zdaję sobie też sprawę, że próba przekonania kogoś do tego może przynosić zupełnie odwrotny efekt i w ogóle być bez sensu i zużywać moje zasoby. I to w sumie nie dotyczy tylko minimalizmu. Więc jeśli chciałabym komuś coś przekazać na ten temat, to lepiej po prostu być samemu przykładem i pokazywać gdzieś pozytywne strony takiego, a nie innego podejścia. Ciekawym wnioskiem, dziewiątym, po dziesięciu latach minimalizmu jest to, że brak czegoś nie oznacza jednoznacznie konieczności kupienia tej rzeczy. I nie tak dawno byłam w Ikei, dla niektórych szatański sklep. Byłam w Ikei i rozmyślałam na temat kupienia sobie takiego małego rondelka, tudzież garnuszka, takiego wiecie, maks jeden litr, po to, żeby podgrzewać moją zimną kawę. Kto mnie trochę zna, ale to bardziej trzeba mnie chyba znać z pracy, ten wie, że ja notorycznie piję zimną kawę. Ale tak notorycznie, notorycznie. <laughs> I jak jeszcze miałam dostęp do mikrofalówki albo chodziłam do biura, to ja podgrzewałam tę kawę w mikrofalówce. Jeśli ktoś teraz pyta, czy ona smakuje dobrze z mikrofalówki, to powiem, że generalnie tak, ale trzy razy podgrzewana już tak trochę traci. No i generalnie <laughs> lepiej, milej pić świeżą. No, to taki fun fact. Teraz piję zimną po prostu. Albo podgrzewam ewentualnie w takim normalnym garnku. No ale miałam w głowie, że kurczę, łatwiej by mi się podgrzewało i potem też myło taki mniejszy garnuszek niż taki większy. Ostatecznie nie mogłam w Ikei znaleźć nic takiego, co by było sensowne, co by się łatwo myło, bo jeszcze czasami konstrukcja jest taka, że, że bardzo ciężko jest myć przez jakieś tam, wiecie, drobne elementy przy uchwycie i tak dalej. I ostatecznie stwierdziłam, dobra, będę podgrzewała w tym tam półtora litrowym czy dwulitrowym garnku, jak będę chciała, ale i tak pewnie ostatecznie skończy się na tym, że będę piła zimną. To taki pierwszy przykład, który mi przychodzi do głowy dosłownie sprzed kilku dni. Ale wiem po tylu latach, że często nasze potrzeby, moje potrzeby, które się pojawiają w mojej głowie, zakupowe, To są potrzeby w pewien sposób wykreowane przez środowisko, w którym się znajduję, przez reklamy, przez jakieś trendy, którymi się otaczam, też będąc w internecie, nagrywając ten podcast. Chciałam powiedzieć, będąc na Instagramie, chociaż ostatnio mnie tam nie ma, a powodem jest... O powodzie to słyszeliście prawdopodobnie odcinek temu, zmiana pracy i tak dalej. Zachęcam do tego odcinka poprzedniego, bo tam są rozkminy na temat składania wypowiedzenia, kiedy się nie ma nowej pracy. Jest to, wydaje mi się, że jest to dosyć niepowtarzalny odcinek na polskiej scenie podcastowej. <laughs> Torkowska. Podsumowując, jeśli czegoś nie mam, to nie zawsze oznaczy, że, oznacza, że ja tego potrzebuję i że już muszę kupić. Jednorazowa potrzeba też nie zawsze oznacza, że ja muszę to coś kupić. I nauczyłam się to akceptować przez tyle lat. Ale żeby tutaj dodać trochę kontekstu, że nie jestem idealna, to <laughs> w tej Ikei zachwycił mi taki misiek, jakiś taki dinozaur i stwierdziłam, że jest przeuroczy i ja chcę go mieć i go kupiłam i nazwałam go Brontuś. I on kosztował podobnie jak te rondelki, których ostatecznie nie kupiłam, bo się je będzie kiepsko myło. No, Monika, trzydzieści lat, kupiła sobie Brontusia w Ikei. Uważam, że jest absolutnie przeuroczy. Nie żałuję, stoi przy moim łóżku. Sorry, <laughs> jestem tylko człowiekiem. Uwielbiam takie urocze rzeczy. Zwyczajowo ich nie kupuję, ale jak widzicie, no Ikea mnie też wciągnęła. Znaczy nie, no, był to, przyznaję, impulsywny zakup, natomiast cieszy moje oko do dziś. Teddy był bardzo zainteresowany. Może być tak, że ostatecznie trafi do Teddy'ego, chociaż jest na tyle uroczy ten Brontuś, że ja bym nie chciała go dawać Teddy'emu, bo Brontuś potem nie będzie miał głowy, a głowę ma najbardziej uroczą. Ech. Przechodząc do ostatniego wniosku, czyli dziesiątego, który jest dla mnie jednym z takich ważniejszych z całej tej mojej historii z minimalizmem. Bo dla wielu osób minimalizm daje w pewnym sensie wolność. Tak to część osób pewnie opisuje. Ja mówię, że wolność mam wtedy, kiedy mam wolną głowę. A wolną głowę mam w kontekście minimalizmu wtedy, kiedy ja się przestaję skupiać na posiadaniu. Kiedy posiadanie nie jest tematem w samym w sobie. Jak zaczynałam i bardzo dużo porządkowałam przestrzeni, analizowałam to, co wokół siebie mam, co, co jest naturalnym procesem, to ja wtedy nie miałam jeszcze tej wolnej głowy. Ja byłam w procesie. A teraz rzeczy nie zajmują zbyt dużo mojej przestrzeni w głowie. No wiadomo, jeśli mam coś do pozbycia się i trzeba to wywieźć i tak dalej, no to wtedy tak, ale no to też jest element jakiegoś, nie wiem, no porządkowania co jakiś czas, tak, odgracania. Natomiast to nie jest tak, że rzeczy zajmują teraz na co dzień moją głowę. Że potrzeba posiadania czegoś zajmuje miejsce w mojej głowie.
Chociaż trzeba przyznać, że ja mogę sobie pozwolić na te rzeczy, których potrzebuję. I to też prawdopodobnie robi różnicę, bo gdybym potrzebowała jakichś rzeczy i nie mogła sobie na to pozwolić, no to nadal byłby to temat w moim życiu. Dlatego uważam, że dobrze <laughs> jest mieć po prostu pieniądze, ale to jest, to jest temat na inny, na inny czas. Cenię sobie to, że mogę sobie pozwolić na rzeczy, których potrzebuję. Po prostu. I nie muszę się zastanawiać. A że potrzebuję stosunkowo mało, czy to jak mawia mój partner, mam niedziałający ośrodek potrzeb, <laughs> no to też nie kupuję sobie zbyt wiele, więc się problem trochę sam rozwiązuje. Nie no, nie był to żaden problem, ale temat się sam zamyka. Tym elementem wolności dla mnie też jest to, że nie wchodzę w takie fazy typu liczenie przedmiotów, co było chyba swego czasu modne w tym kręgu minimalistycznym. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek miała ochotę to zrobić, bo szkoda mi czasu, zasobów. W ogóle, w ogóle mnie to nie obchodzi w tym momencie, ile dokładnie tam rzeczy mam. No i właśnie, to jest nieskupianie się na tym, ile mam. I czy nie za dużo, i czy nie za mało, a czy komuś to się podoba, czy mam, że mam pustą ścianę, czy komuś się to nie podoba, albo że mam, nie wiem, dwie pary <laughs> takich samych spodni i chodzę w nich notorycznie na zmianę i ciągle je piorę, więc wygląda, jakbym chodziła ciągle w tej samej parze. Jakby nie obchodzi mnie to i mam się z tym bardzo, bardzo dobrze. Jestem ciekawa, czy tobie jest to bliski temat. Jeśli tak, to daj mi znać na Instagramie, co myślisz na ten temat, monika kropka torkowska. Tam jestem i odczytuję wiadomości, nawet jeśli nie ma relacji, to odczytuję wiadomości albo no, na oczywiście standardowo kontakt małpa monika torkowska kropka com. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i zapraszam za dwa tygodnie.